Cześć, chciałam Wam dzisiaj przedstawić aplikację, którą miałam przyjemność przetestować. Aplikacja nazywa się Niemiecki Gramatyka i została stworzona przez wydawnictwo Edgard. Ta aplikacja może być oczywiście ściągnięta na każde urządzenie, w którym mamy system Android. Składa się ona z czterech sekcji. Sekcja nauka, powtórka, test, postępy. W sekcji nauka znajdziemy aż 26 zagadnień gramatycznych, więc ta aplikacja jest odpowiednia zarówno dla poziomu A1, jak i dla A2, jak i dla poziomu średnio zaawansowanego, czyli B1, B2. Znajdziemy tutaj różne czasy, tryby, spójniki, co będziemy mogli przećwiczyć w nauce, a później sprawdzić się w teście. Wybierzmy sobie na przykład tryb rozkazujący. Mamy do wyboru trzy zestawy. Wybiorę zestaw pierwszy. I mamy pierwsze zadanie. Musimy wybrać poprawną formę trybu rozkazującego dla drugiej osoby liczby pojedynczej dla czasownika helfen, czyli w tym przypadku będzie to hilf. Jeżeli poprawnie odpowiedzieliśmy, system automatycznie zaznaczy nam naszą odpowiedź na zielono. Co jest fajnego w tych ćwiczeniach, to to, że one są różnorodne. Czyli mamy ćwiczenia, tak jak tutaj, do wyboru trzy odpowiedzi. Mamy ćwiczenia, czyli rozsypanki, z których musimy utworzyć poprawne zdania, a także kolejnym rodzajem ćwiczeń jest ćwiczenie, w którym wpisujemy sami wyraz. W związku z tym, że jest to takie różnorodne, powoduje, że nie nudzi nas ta nauka języka niemieckiego. Kolejną sekcją jest sekcja powtórka. Tutaj pojawiają się zadania, które wykonaliśmy źle w sekcji nauka. Kolejna sekcja to test. Tutaj mamy do wyboru cztery poziomy, co jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. I w tych poziomach, gdy wybierzemy sobie któryś z testów, znajdziemy, poza tym, że jeszcze możemy wybrać liczbę pytań, którą chcemy mieć w teście, to znajdziemy w tym teście takie misz-masz wszystkich kategorii, ze wszystkich kategorii odpowiednich dla danego poziomu. Więc jest to niesamowicie fajna sprawa, by sprawdzić się pod względem językowym. No i na końcu mamy postępy. Tutaj mamy statystykę, która pokazuje nam, jaki procent odpowiedzi to były poprawne odpowiedzi, jaki procent to były błędne odpowiedzi, ile rozwiązaliśmy łącznie ćwiczeń, ile mamy ćwiczeń do powtórki i ile spędziliśmy czasu z naszą aplikacją. Wynik może nie jest za dobry, a to dlatego, że <laughs> testował również tę Aplikację mój mąż. Chciałam, aby sprawdził również, jak to ta aplikacja wygląda dla osób, które są na poziomie A2. No i nie ukrywajmy, poradził sobie z nauką, bo tych poprawnych odpowiedzi troszeczkę miał, ale też jakby trzeba tutaj zaznaczyć, że ta aplikacja jest dobra dla osób, które już zaczęły naukę z językiem niemieckim. Jeżeli ktoś jeszcze tej nauki z językiem niemieckim nie rozpoczął, to polecałabym najpierw spędzenie trochę czasu z aplikacją i fiszki. To jest również aplikacja wydawnictwa Edgard i tutaj znajdziemy słownictwo również podzielone na kilka kategorii. O tym opowiadałam w innym nagraniu. A więc aplikacja Niemiecki Gramatyka na pewno jest warta ściągnięcia na swoje urządzenie. 26 zagadnień gramatycznych, szybka nauka w łóżku, podczas spaceru czy też w autobusie, nauka, powtórka i sprawdzanie swoich postępów. Polecam serdecznie.